Hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Kubox i dzisiaj nagrywamy sobie loot z taki ostatni, w ogóle ostatni odcinek loot z w tym właśnie sezonie. A co dzisiaj sobie zrobimy za loot z... Albo nie, nie, jeszcze nie będzie to ostatni, ale przedostatni albo... No, przedostatni albo jeszcze przedostatni. Więc dzisiaj robimy sobie loot z IO, dokładnie loot z IO, czyli możemy podnieść bronie, które wypadną ze strażnika UR. Jak coś, to czasami mogę mówić siódemki, to te nazwy mi się strasznie mylą, więc jak coś, to was przepraszam, ale jak usłyszycie ode mnie siódemka, to sorki, ale to się właśnie myli. Ale ogółem, na czym to polega? Możemy używać tylko bronie ze strażników IO, tak? Dobrze powiedziałem, no. No i na przykład te bronie, które na przykład nie wylecą nam z IO, ale na przykład, wiecie, strzelba strażnika, takie bronie IO, wiecie, które są takie typowo z IO, nie? Na przykład termalka jest z IO, ponieważ ma ją ten szablozębny mistrz łowów. No i jak widzicie, na razie nie mamy nic. Ale okej, układ jest taki, że możemy wziąć to żądło i zabić po prostu jakiegoś strażnika UR. I jak zabijemy tego strażnika UR, to jakby... No i tej na przykład broni nie możemy podnieść, bo to jest siódemki broń, co nie? Czyli jakby odwrotnej organizacji, można powiedzieć. Okej, tam jest Ajo. Chodź, szybko cię wyjaśnię, mordeczko. Muszę zabrać twoją broń. Pyk. No na tym to mniej więcej polega, bo botów to mogę brać z jakiejkolwiek broni. O, patrzcie, i właśnie, i z tych skrzynek ja spieprzam. Oho. Okej, więc tak jak mówiłem, loot możemy zabierać z strażników UR i z właśnie IO skrzynek.
Więc, a jeszcze możemy, wiadomo, jak na przykład wyleci nam jakaś strzelba strażnika albo coś tam jeszcze, nie wiem, czy coś tam jeszcze UR jest, ale jak jest, to tam jeszcze właśnie UR można zabrać właśnie rzeczy, byle jakie, na przykład leżące sobie na ziemi, no to można je zabrać, bo to są jakby rzeczy UR. No i to tak naprawdę tyle z zasad. Teraz sobie polećmy na byle jaką broń, żeby właśnie sobie zabić tego strażnika. Bardzo fajnie, jakby mi ta niebieska pompa wyleciała. To bym miał już tą broń. O, jest skrzynka i <laughs> wyleciał nam RPG. No tym to ja strażnika nie zabiję, no nie? Ale tam mamy skrzyneczkę. To sobie po nią weźmiemy sobie ją. O, jest LKM. To się przyda. Szybko pijemy. Bierzemy jetpack. Otwieramy skrzyneczkę. Super bronie. O właśnie, dobra. Wiecie, co by mi się przydało? Przydałoby mi się Ajo. O, tam jest, widzę Ajo. Hello. Ile to ma HP? Ok, mam lód, mam lód, mam lód. Szybko uciekamy. Pijemy. Otwieramy. No i dobrze, mamy lód dosłownie na całą giereczkę. Tylko by się jeszcze... A jest tutaj w ogóle Sloan? Ta, jest Sloan, ale... Oczywiście Auga tak samo możemy zabrać, bo to jest z bossa właśnie... Chyba dowódczyni tej organizacji. Nie jestem dosłownie pewny, ale wydaje mi się, że ona tam dowodzi, nie? Jak coś, to mnie poprawcie w komentarzu. Apteka na 2 HP, proszę bardzo, jest wzięta. Sprawdźmy, czy tutaj są jeszcze ludzie. Skrzyneczkę tutaj słyszę. A, o tej na przykład pompie mówiłem. Na przykład jak ona leżała, mogę wziąć, bo to jest strzelba strażnika dosłownie UR, prawda? Jak nie, to <laughs> sorry, ale wydaje mi się, że to jednak UR jest. Tam jest typo. Ok, tak. Na kucaka. Siema, byczku!
Dead! No i oczywiście lootu z niego nie mogę podnieść, bo ja nie wiem. A co to jest? Bojowy pistolet maszynowy. Czekajcie, wezmę to na chwilę. No wydaje mi się, że to akurat nie jest siódemki, więc w razie tego, bo to jest jakby loot z czegoś, to jak nie wiem, to oczywiście nie mogę podnieść, nie? Bo ja muszę mieć tam 100% frekwencję na czymś. Ej, ty podobnie bije. Ale nie mam nic na blisko. Trzeba będzie go zabić. Okej, na launchpadzie, widzowie. I lecimy do tego typa. Tam jest. Minus 17. Nice. Kurde, jest tam skrzynka UR. Weźmy sobie. Tam w ogóle Sloan. <gasps> O, nice. Ale mamy loot. Na całą giereczkę. Ty, a ta Sloan to taka troszeczkę wkurzona tam jest. Zrage'owana. Tej Sloan to ja bym jeszcze na razie nie chciał podjeżdżać. O, o! Weź. Leżysz! O kurde. Tak tylko, żeby Sloan mnie nie trafiła. Dobra, leczymy się. Okej, jest wyleczone. Weźmy sobie full jetpacka. A właśnie, pijemy. A, no tak, jeszcze trzeba przeładować, wiadomo. No spokojnie, chill. No właśnie, trzeba będzie Sloan za chwilę zabić. No nie, no jeszcze typ autem jedzie. Ja nie chcę, żeby mnie zauważył. Proszę nie zauważ mnie, bo ja się nie chcę z tobą bić. Chyba trzeba będzie. Wydaje mi się, że chyba trzeba będzie. Oklecimy sobie. No Ajo jest ciężkie, nie? Lucajo jest potężnie ciężkie. Tam jest typo.
Co? Tamte zdarzenie było troszeczkę niefortunne. No. Może teraz się pofarci. Lecimy. Jak widziałem właśnie, to jest zawsze. Super. A ja myślałem, że mam jetpack. Dobra, weźmy sobie jetpack. Karabin szturmowy strażnika. Dobra, to jest jednak, to jest raczej UR. To na pewno jest UR. To musi być UR. Jak nie, to was przepraszam, ale to musi być UR. No to są zwykłe skrzynie, to... O, balony na pewno się przydadzą. Tylko jeden balon. Ok. Nice, mamy pompę. Na spokojnie. Teraz możemy sobie wlecieć. Jest tam strzelba strażnika, ale jej sobie nie weźmiemy, bo... Dlaczego? No, niestety ten bot... O kurde, sorry za mój aim. O. Uciekamy. Uciekamy. Czy tam gdzieś jest Gunnar? Ale zresztą żądło to chyba też jest UR, bo jak Gunnar ma mityczne żądło. A wiecie co, weźmy tą pompę, ponieważ jednak ona jest taka bardziej związana z UR. <clears throat> Co jest? Ja jednak grotto to ja lubię.
Co jest? Te drzwi tutaj jednak są po prostu zarąbiste, nie? Dobra, leczmy se do fulla i szybko, nie? Tutaj są wszędzie typy. Aż się normalnie boję. Nie! Mhm, super. O, to jakiś bot z PM-em był, bo ja nie wiem, jak to nie będzie bot z PM-em. Szybko wyjaśnimy. Bo mnie oznaczył. Dobra, tam jest typ, tam jest bot z PM-em. Dobra, tam jest kolejny UR. A tutaj jest typo z tymi, z balonami. Balony. Biją się. Nie wiem, jest delikatny przypał, bo ja nie wiem, gdzie dokładnie się oni biją. Chyba oni się dokładnie tam biją. Ale jest taki problem, że tutaj wszystko się tak nagle dzieje, nie? Wszędzie się dzieje. Ja myślę, że zginę. Oczywiście tak myślę tylko. Dobra, tam powinien być gdzieś ten bot. To ja muszę go sobie dojechać. Ej, dobra, ja idę do misji, bo tutaj jest jakaś misja. To zobaczymy sobie, jak ten zderzacz właśnie działa. Czy to jest właśnie ten sekretny pokój? I coś tutaj trzeba chyba kliknąć. Tak? <laughs> Nie wiem. Nie wiem, co ja muszę tutaj zrobić. Chwila. Nie wiem, widzowie, nie chce mi się kliknąć. Trudno. Lecimy wentylacją. Nie wiem, o co chodzi w ogóle.
Dobra, tam jest typo, ale nie chcę się na trzeciego wpierniczać. Kurde, prawie już 16 minuta nagrania, więc jest potężnie. O, tam jest też typo. Z koronką. On mnie chyba nie widział. Widzowie. Aha, ładnie. Co jest grane? Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. <laughs> Najgorszy loot z. Dobra, to było na tyle z tego odcinka. Widzimy się w kolejnych lutach z i w kolejnych w ogóle odcinkach na moim kanale. Już za 2 dni jest sezon. Za 2 dni jest sezon i no. Znaczy, co ja mówię, za 2 dni jest event i właśnie a propos eventu nagram na was odcinek z tego eventu bez komentarza, więc jakby ktoś nie trafił na event, to normalnie może u mnie sobie zobaczyć bez komentarza, jak to wszystko tam przebiegało, bo ja będę na tym evencie, zaloguję się tą godzinkę wcześniej. Oczywiście polecam się logować godzinkę, czy tam nawet półtorej wcześniej, żeby na pewno was wczytało, bo potem Epic włączy serwery i nikt już nie będzie mógł do Fortnite'a się zalogować. Więc jeżeli chcecie być na evencie, wejdźcie sobie te dosłownie to godzinkę, max półtorej godzinki wcześniej, to sobie oglądnijcie, kurde, w tle YouTube'a albo coś sobie poróbcie, nie wiem, to taka rada, i wtedy na pewno traficie na event, a jak nie, no to sami ryzykujecie, nie? No, raczej nie traficie, ale nie wiem, róbcie jak chcecie, ja mam taką radę. Więc, no dobra, widzowie, to byłoby na tyle z tego odcinka. Ja byłem Kubox. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!